Królam Chryste, dzień dobry Państwu, tutaj Damian Danielak, obywatele nieba kropka p l. Szanowni Państwo, nie tak dawno e, nagrywałem materiał na temat e, przekładu Nowego Świata, e, gdzie ukazywałem e, pewne wersety, których e, w tym przekładzie, w przekładzie Świadków Jehowy nie znajdziemy. I oczywiście można to tam jakoś e, wytłumaczyć pewnymi manuskryptami, gdzie te wersety się nie pojawiają, ale chciałbym tutaj właśnie e, ukazać pewnego rodzaju manipulację, konfrontując przekład Świadków Jehowy, przekład Nowego Świata z innymi przekładami. I tutaj odniosę się do katolickiej Biblii Tysiąclecia i protestanckiej Biblii Warszawskiej. I tutaj mógłbym zrobić naprawdę bardzo, bardzo długi wykład na przykładach tego, jak Świadkowie Jehowy manipulują w swoim przekładzie. Niemniej odniosę się tutaj tylko do boskości Jezusa Chrystusa. Mógłbym poruszyć też na przykład jakieś inne kwestie, typu jaka jest dusza ludzka, czy jest śmiertelna, czy nieśmiertelna, czy piekło istnieje, czy nie istnieje. Ale to jest pół biedy. Najstraszniejsze u Świadków Jehowy jest to, że negują boską naturę Jezusa Chrystusa i jest to coś bardzo przerażającego. Ale zanim to zrobię, to chciałbym tutaj zwrócić się o subskrypcję, kciuki w górę, bo zauważyłem, że jak o tym nie wspominam w swoich filmach, to jest tego mniej. Zatem zachęcam Was do subskrypcji, do kciuków w górę, do dalszego udostępniania moich materiałów, jeśli uważacie je za dobre, za wartościowe. Ale przejdźmy do rzeczy. I tutaj chciałbym odnieść się do pewnych wersetów. Zacznijmy od listu apostoła Pawła do Rzymian, rozdział dziewiąty, a werset piąty. Rzymian dziewięć pięć. Apostoł Paweł napisał tak. Do nich należą praojcowie, z nich również jest Chrystus według ciała, ten, który, uwaga, jest ponad wszystkim, Bóg błogosławiony na wieki. Amen. Zobaczmy teraz, jak to <clears throat> wygląda w Biblii Warszawskiej. Rzymian dziewięć pięć.
Do których należą ojcowie i z których pochodzi Chrystus według ciała. Ten jest, uwaga, ponad wszystkim, Bóg błogosławiony na wieki. Amen. I teraz zajrzyjmy do przekładu Nowego Świata. Przepraszam w ogóle, że ja to nazywam przekładem, to jest właściwie profanacja przekładu. E, ale no, umówmy się, żeby to tak nazywać. Rzymian dziewięć pięć. <clears throat> Mamy tutaj napisane tak. Są to potomkowie praojców, od których pod względem cielesnym pochodzi Chrystus. Niech Bóg, który jest nad wszystkim, będzie wysławiany na wieki. Amen. I zobaczcie, że Jezus tutaj nie jest nazwany Bogiem, jak jest nazwany w tych innych przekładach. Tu jest napisane, że Jezus jest ponad wszystkim. Przepraszam, Chrystus jest ponad wszystkim. Natomiast świadkowie Jehowy przetłumaczyli to tak, o, Bóg jest ponad wszystkim. I tutaj dalej o Jezusie mamy napisane Bóg błogosławiony na wieki. Amen. A świadkowie napi- napisali, że to Bóg jest błogosławiony na wieki. Amen, ale w takim kontekście, że chodzi o, o Boga Ojca, prawda? I mamy tutaj taką nieładną manipulację. No tutaj nawet jak przeczytamy ten fragment Świadkom Jehowy, ja przypuszczam, że oni tutaj będą chcieli jakoś tak wybrnąć, podobnie jak w przypadku apostoła Tomasza, który do Jezusa Chrystusa powiedział Pan mój i Bóg mój. To świadkowie Jehowy uważają, że pierwsza część słów jest skierowana do Jezusa Chrystusa. Pan mój, a dalej i Bóg mój, prawda? Że ten cały człon nie jest skierowany do Jezusa Chrystusa. Pan mój i Bóg mój. No tutaj mogą troszkę podobnie wybrnąć, podobnie kombinować i zapewne by tak e, robili. E, natomiast e, ewidentnie widać, że no, mani- zmanipulowali ten werset, że to, to nie Chrystus jest e, tutaj e, ponad wszystkim. E, idźmy dalej. List do Hebrajczyków, rozdział pierwszy, werset ósmy. List do Hebrajczyków jeden osiem. I tu są słowa skierowane do Syna, czyli w domyśle do Jezusa. Do Syna zaś. Tron Twój, Boże, na wieki wieków, berło sprawiedliwości, berłem królestwa Twego. O, jak tutaj Jezus został nazwany? Tron Twój, Boże, na wieki wieków. Zajrzyjmy teraz do Biblii Warszawskiej.
Tu mamy tak. Lecz do Syna. Tron Twój, o Boże, na wieki wieków. Berłem sprawiedliwym berło królestwa Twego. Zobaczcie, że chociaż to jest przekład protestancki, tam to, to jest przekład katolicki, jak one są bardzo do siebie mimo wszystko e, podobne, e, jeśli chodzi o, e, o treść, a jeśli chodzi o przekaz, no to, to, to jest to samo. Natomiast u, w tym tak zwanym przekładzie Świadków Jehowy jeden osiem mamy natomiast tak. Natomiast o Synu mówi: Bóg jest Twoim tronem po wieczne czasy, już na zawsze, a berło e, Twojego królestwa jest berłem sprawiedliwości. Zobaczcie, tam czarno na białym Jezus jest nazwany Bogiem. Tron Twój, o Boże. A tutaj nie, tutaj Jezus nie jest nazwany e, Bogiem, absolutnie nie może być tak e, nazwany. Jest jeszcze napisane, że Bóg jest jego tronem, co w ogóle mm, różni się od przekładów Biblii Tysiąclecia i Biblii Warszawskiej. Zresztą jak skonfrontujecie to jeszcze z innymi przekładami, to, e, to będzie podobnie. To będzie podobnie. E, idźmy dalej. List do Filipian e, dwa sześć. Ciekawe, że akurat za pierwszym razem mi się otworzyło. Wiecie, ja bardzo to lubię. E, o Jezusie jest napisane tak. On to, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A zewnętrznej postaci uznany za człowieka, i już zaczyna się ósmy werset, uniżył e, samego siebie. No tutaj już nie będę mm, czytać, ale mamy tutaj czarno na białym e, napisane, że Jezus istniał w postaci Bożej e, i nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, lecz ogołocił siebie samego, czyli w pewien sposób jakby wyrzekł się swojej boskiej, yy, boskiej yy, pozycji. Yy, przestał być yy, przez jakiś czas na równi z Bogiem. Jest dalej napisane, że przyjął, yy, przyjął postać sługi. Yy, zobaczmy, jak jest to w Biblii Warszawskiej.
List do Filipian dwa, dwa, dziewięć. Dlatego też Bóg wielce go, przepraszam, ee, Filipian dwa, sześć. Zresztą też jest <laughs> bardzo ważny fragment, który chciałem przeczytać, dziewiąty werset. Ee, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. No i jest to dalej, że wyparł się siebie samego. I zobaczcie, że Jezus nie upierał się zachłannie, żeby być na równi z Bogiem, z Bogiem Ojcem, tak? Żeby być z Nim na równi. Nie upierał się. I teraz zobaczcie, co tutaj zrobili świadkowie Jehowy. Filipian dwa, sześć. Chociaż istniał on w postaci Bożej. To jest ciekawe, że tego nie zmanipulowali. I jest dalej napisane, chociaż istniał on w postaci Bożej, nie brał pod uwagę, żeby sięgnąć po coś, do czego nie miał prawa i zrównać się z Bogiem. Zobaczcie, według świadków Jehowy, bo tak sobie stwierdziło ciało kierownicze, Jezus Chrystus nie miał prawa być na równi z Bogiem, to sobie dopisali w tym przekładzie, że nie miał prawa. Można? Można. Wiecie, ja nie chciałbym być na miejscu osób, które napisały ten przekład. Nie chciałbym być na miejscu tych osób w momencie, kiedy staną one przed Jezusem Chrystusem. Eee, idźmy dalej. Eee, list do... Nie ten przekład. List do Kolosan. List do Kolosan dwa dziewięć. Jest napisane tak. O Jezusie. W nim bowiem mieszka cała pełnia bóstwa na sposób ciała. W Jezusie Chrystusie mieszka cała pełnia bóstwa. Biblia Warszawska, Kolosan dwa dziewięć. Gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Proste, proste.
Pełnia bóstwa, pełna, pełnia boskości. A teraz zajrzyjmy do przekładu Świadków Jehowy. Co oni tutaj takiego wymyślili? Jakiego określenia tutaj użyją? Kolosan dwa dziewięć. Co my tu mamy? Bo to On w całej pełni jest ucieleśnieniem Bożych przymiotów. No myślę, że e, nie trzeba nawet tego komentować. E, dobra, ostatni werset. Wiecie, już mi mowę odjęło. E, pierwszy list Jana pięć dwadzieścia. Pierwszy list Jana pięć dwadzieścia. E, mamy tu napisane tak. Wiemy także, iż Syn Boży przyszedł i obdarzył nas zdolnością umysłu, tak iż poznajemy prawdziwego. Jesteśmy w prawdziwym Bogu, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On zaś jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Wow. Zobaczcie, jaki to już jest taki bezczelny fragment, z którego wynika, że Jezus Chrystus jest tym prawdziwym Bogiem, w którym jesteśmy. Zobaczmy teraz Biblię Warszawską pięć dwadzieścia. Pierwszy list Jana. Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Jezus Chrystus jest tym Bogiem i życiem wiecznym. Zobaczmy teraz tu. Czy Jezus Chrystus według Świadków Jehowy jest Bogiem? Chyba nie. Ale może. Zajrzyjmy. Ciężko mi się tutaj, że tak powiem, podróżuje po tym przekładzie, nie jestem do niego przyzwyczajony. Eee, pierwszy Jana pięć dwadzieścia. Wiemy jednak, że Syn Boży, Boży przyszedł i obdarzył nas wnikliwością, żebyśmy mogli zdobyć wiedzę o prawdziwym Bogu. Jesteśmy w Nim w jedności poprzez Jego Syna Jezusa Chrystusa. Tak, to jest prawdziwy Bóg i życie wieczne. I tutaj Jezus, to zobaczcie, że nie jest napisane, On jest e, prawdziwym Bogiem. Nie, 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 nie. E, ale tu prawdziwym Bogiem jest prawdziwy, e, prawdziwy Bóg.
A Jezus, no to tak jakoś nie do końca, nie bardzo. Według świadków Jezus Chrystus jest najpotężniejszym stworzeniem Bożym, aniołem, ale nie jest Bogiem. I ten tak zwany przekład, bo nie wiem jak to w ogóle, jak to w ogóle nazwać, yy, zawiera dużo więcej tego typu treści. Ja tutaj odniosłem się tylko do kwestii natury Jezusa Chrystusa, tego czy był Bogiem, czy nie był. Natomiast yy, podobne treści yy, znajdziemy chociażby odnośnie Ducha Świętego, yy, gdzie świadkowie Jehowy uważają go za siłę, za moc Boga, nie za osobę, nie za Boga i też tutaj będą yy, w podobny sposób yy, manipulować. Yy, Zatem odradzam wszystkim budowania swojej wiary na przekładzie Biblii Świadków Jehowy, na przykładzie Nowego Świata. Zostańcie z Bogiem.